Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tym poradniku pokażę, jak zastąpić zacisk hamulca tyłu lewego w Opel Astra J z lat 2009 do 2014. To część kluczowa dla bezpieczeństwa, więc wymiana wymaga staranności i odpowiednich narzędzi. Zacznij od podparcia samochodu hydraulicznym podnośnikiem lub podkładkami. Odśrodkowe koło na tej stronie trzeba zdemontować. Użyj imadła i klucza, żeby odkręcić nakrętki. Następnie osłonij linię hamulca, by uniknąć uszkodzeń. Zacisk trzeba rozbroić delikatnie, używając klucza rury i C-klinu do rozluźnienia tarcz. Warto sprawdzić sprężyny i elementy uszczelniające, mogą wymagać wymiany. Nowy zacisk należy zamocować zgodnie z zaleceniami producenta. Nie zapomnij o prawidłowej dokręcaniu momentów obrotowych. Po zmontowaniu wróć do koła i sprawdź działanie hamulców na stojąco. Jeśli zauważysz nierówny bieg lub luz, koniecznie zbadaj system hamulcowy. Gdzie kupić tą częścią? W sklepie samochodowym z dobrym asortymentem, ale najtańsze wersje znajdziesz w moim sklepie online enimo.net. Sprawdź kod QR lub link w opisie, by upewnić się, że masz właściwy model. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.